Druga edycja Festiwalu Polskiej Piosenki imienia Kazimierza Grześkowiaka Południca dwa tysiące szesnaście odbyła się w weekend dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego sierpnia w Muzeum Górnośląski Park Etnograficzny w Chorzowie. Impreza ma przypominać znakomity dorobek patrona festiwalu oraz zachęcić twórców do piętnowania przywar i ułomności naszego społeczeństwa z zachowaniem walorów artystyczno-filozoficznych twórczości Grześkowiaka.
Festiwal Polskiej Piosenki imienia Kazimierza Grześkowiaka Południca to nowa inicjatywa i przede wszystkim powrót do tradycji, którą wprowadził Kazimierz Grześkowiak, a my poprzez ten festiwal chcemy pokazać go w nowej odsłonie, przede wszystkim muzycznej, stąd festiwal jest skierowany do twórców, kompozytorów, wykonawców muzyki, instrumentalistów, wokalistów, którzy mogą się zaprezentować na scenie w kategorii na utwór słowno-muzyczny, jak i również na cover Kazimierza Grześkowiaka. W pierwszym dniu festiwalowym mieliśmy naprawdę świetnych artystów na naszej scenie festiwalowej. Słyszeliśmy piękne głosy damskie, jak i również męskie. Mnóstwo pięknych aranżacji i w kategorii coverowej, i w kategorii na utwór słowno-muzyczny. I nasi laureaci, cieszę się bardzo, bo na, na jury było bardzo zgodne i przyznało nagrody tym, którzy bardzo na to zasłużyli.
Tegoroczny festiwal w kategorii cover wygrali Izabela Szafrańska i Paweł Sokołowski w piosence Ballada o cesarzu.
Poezja Grześkowiaka jest naprawdę bardzo fajna. Wybraliśmy utwór Ballada o cesarzu. Utwór jest cudowny, prześmiewczy, o wszystkich cesarzach świata. I a czemu nie? Fantastyczny festiwal, ludzie wspaniali, jak widać, publika jest dość wielka i fantastyczne przedsięwzięcie.
Cesarz to ma klawe życie oraz wyżywienie klawe. Przede wszystkim już o świcie dają mu do łóżka kawę.
Ballada o cesarzu. Piękne wykonanie, piękny głos, którego naprawdę nie sposób było nie, nie docenić i przede wszystkim akompaniament gitary na bardzo wysokim poziomie, stąd wszystko było tak spójne, że postanowiliśmy przyznać tą nagrodę w tej kategorii właśnie pierwsze miejsce dla tego duetu.
W kategorii piosenki autorskiej zwyciężył Andrzej Garczarek z piosenką Czereśniowy deszczyk.
Andrzej Garczarek, zasłużony bard, człowiek, który pisze piękne teksty i tak naprawdę ten tekst no, był tutaj priorytetem. Myślę, że dlatego też wygrał, a do tego muzyczna oprawa, która bardzo się wiąże z postacią Kazimierza Grześkowiaka i cała nasza idea festiwalowa została zrealizowana, stąd taka decyzja, pan Andrzej Garczarek wpisał się w naszą ideę idealnie.
Gwiazdami festiwalu byli Kazik Staszewski i kwartet Proforma oraz zespół Raz, dwa, trzy.
Szare niebo dziś to jutrzejsze łzy, więc czekać musisz na wczorajszy dzień.